Udostępniliśmy dzisiaj nieruchomość w obrębie Szpitala Bródnowskiego dla zbudowania kliniki Budzik dla dorosłych, czyli takiego miejsca, gdzie będzie można ludzi wybudzać. W tej chwili sukces odniósł Budzik dla dzieci. Prawie sześćdziesięcioro dzieci już zostało wybudzonych dzięki funkcjonowaniu tego ośrodka. Teraz tutaj na Mazowszu i drugi w Polsce Budzik dla dorosłych powstaje dzięki inicjatywie Fundacji Akogo, pani Ewy Błaszczyk, no i dzięki naszej współpracy tutaj samorządu województwa i Szpitala Bródnowskiego.
Ponieważ mamy wysoką kadrę specjalistyczną, mamy sprzęt i aparaturę, to jesteśmy w stanie pomagać. Bardziej tak to odbieramy, że trzeba podbądź, pomóc pacjentom i taka jest nasza rola. Zaszczyt to jest to, że możemy współpracować z tak prężną kliniką i z tak prężną panią prezes, jak również z całym zespołem.
Coś przeszło ze sfery marzeń w tak zwany konkret i nie stoimy już w blokach startowych, tylko rozpoczęliśmy bieg przez płotki, mam świadomość. Ale, ale oto się stało i po prostu już możemy po, po podpisaniu tej umowy yy, konkretnie między Szpitalem Bródnowskim, Marszałkiem Województwa i Fundacją Akogo, możemy już występować o pozwolenie na budowę i po prostu na serio już to się będzie działo. No, po prostu się stało. To już nie jest list intencyjny.
No, ja tylko mogę powiedzieć, że ja chucham, nic innego nie potrafię, więc, więc chucham. No. Hu, hu.